No wasza, w sumie nie wasza, ale ulubiona wasza youtuberka, <laughs> można tak ująć. Będziemy grać w Minecrafta. Właśnie tu weszłam, tylko muszę stworzyć świat. Poczekajcie chwilkę, zaraz się zobaczymy, jak stworzę świat. Jak chcecie jeszcze, to możecie zaobserwować mojego brata, który właśnie jest tu. Ma na YouTubie fabix124. Proszę go zaobserwujcie. A my właśnie gramy na survivalu, musimy coś tam poszukać. Co nie, Fabian?
No dobra. Tylko że jeszcze trochę drewienka zbiorę.
Okej, a ja właśnie idę poszukać sobie czegoś, co się bardzo przyda.
Ja crafcik sobie zrobię.
Okej. <gasps> Ale wielka dziura.
O rany, dobra, zaraz to przyjdę.
To jest kurde klif jakiś.
Weź zostaw to, to mogą być diamenty, ale nie mamy dobrego kilofa.
Nie, tam jest jakieś takie coś dziwnego.
Na pewno tam są diamenty, na pewno.
Dobra, jak się dostanę, to tylko do was dołączę. Dobra, jestem znowu. Kurde, ten głupi klif, trzeba się jakoś z niego wydostać. <sighs> Ojeny, jeny. Dobra, wydostałam się. Trzeba pozabijać, trzeba mieć jedzonko. Dawaj dupę, dawaj dupę. Dawaj dupę. Dawaj dupę, dawaj dupę. <gasps> Matko boska, co ja znalazłam? Patrz pan, co znalazłam.
Aha, to ten pion.
Tepnij się do mnie.
Nie, nie muszę, bo to jest ten pion.
Poczekajcie chwilkę. Dobra, znowu jestem.
Ej, Wiktoria, szybko tepnij się do mnie, zobacz, co znalazłem.
Jesteśmy... Dobra, poczekajcie. O dobra, jestem, no.
Co widzisz?
Jakieś takie dziwne te bloczki tam są, ale duży klif strasznie. Masz jakiś... Kurde, no. Ta gra Minecrafta jakoś taka dziwna jest na telefonach.
No właśnie, pierwszy raz grałem w Minecrafta na telefonie.
Nie pierwszy raz, nie pierwszy. Ty, a dawaj może... Poczekajcie chwilkę, albo nie jednak. Mi tu kolega napisał. On ma nick na YouTubie Rychu9. R z dużej i przez CH. Więc go właśnie zaobserwujcie, dajcie mu suba z dzwoneczkiem i łapki w górę. Bo bardzo zbiera suby i łapki. Bardzo mu są potrzebne <laughs> do życia. No, poczekajcie chwilkę, bo się muszę tepnąć do mojego brata. Dobra, jestem znowu. Musicie poczekać, bo się muszę tylko tepnąć szybko, jak najszybciej.
Dobra, jestem. Czekajcie chwilkę znowu. Dobra, jestem, ludzie. On zbiera tu ten. Jak to się nazywa, kurwa? Ja pierdolę, poczekajcie chwilkę.
Ja to zbieram.
Cześć, to znowu ja nagrywam właśnie. Czekaj, dobra. Po prostu nie będę odbierała od niego, bo no, bo nagrywam. Mam jakieś tu lagi, a nie po prostu kocałam. Dobra. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. I choć nieduża jestem dość, do domu muszę jakoś dojść. Matko, się tam świeci.
Dobra, Wiki, znalazłem żelazo. Ja co cię widzę.
Fan, ratuj!
A, szkielet mnie bije!
Ratuj, help me!
Szkielet mnie bije! Nie mogę, mnie szkielet bije.
Jak się dostanę z tej kryjówki, to będę grała. Poczekajcie chwilę, pa!
Jak ja tu mam żelazo już!
Dobra, wyszłam bardziej, nie wyszłam, ale bardziej się tepnęłam. Bo było ciemno, się bałam ciemności.
Ty tepnęłaś mnie do ciebie.
Nie, do siebie się tu byłam w jaskini.
A ja tu miałem crafting. A nie, no dobra.
No to jest jakiś cofnięty. Dobra.
Nie, dobra, jestem tu. <gasps> Widzę creepera! Wiecie, w wodzie możesz zobaczyć różne rzeczy. Jak wejdziesz do wody.
Nie, to jest tu jakiś... Ja pierdylkę. Trzeba uciekać.
A, dostałem od niego.
Po prostu, fan, jesteśmy w samym środku klifu, jak my wyjdziemy?
Normalnie.
Najgorzej, musimy to sobie dom zbudować. O, akurat jest dirt. Fan, to zostaniemy chyba już na zawsze.
A nie zabiję tego szkieleta. Creeper?
Fan, nie drzyj się tak do kamery.
Dobra.
Pamiętajcie, dajcie fabix124, subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami. Oczywiście mnie też.
Dobra, szkielet zabiję. Zabić.
Dobra, mam 24... Co?
Idę zabić cię, bo do szkieleta to powiedziałem.
Nieważne, nieważne. Dobra, musimy tutaj domek zbudować. Co za domek? No tu owcy ani jednej nie ma, żebyśmy mieli łóżka.
I starczy nam na dwa kamienie.
I tak, ale pan poczekaj, bo tu właśnie muszę zrobić naszą mini chatę.
Dobra, starczy nam na dwa kilofy. Rozdirta.
Tak, bo nie mamy żadnych bloków, a my gramy na Survivor.
No w sumie. <gasps> Co ja biję?
Dobra, ludzie, poczekajcie na chwilkę. Ja pitole, co to się stanęło? Pan włącz na dzień.
Nie mogę.
Też nie mogę. Ja mój brat zginęliśmy. <laughs> Smutno dlatego, ale jesteśmy w sumie z tej bazy i za chwilkę muszę zatrzymać filmik, już za chwilkę do was wracam. Sorki, mój brat się na mnie wkurzył, że nie dałam zachować ekwipunek. O, krowa, będziemy mieli żarcie.
Ja spróbuję się tam nawrócić jakoś.
No. Mój brat właśnie się to nawraca krówko, dawaj dupę, dawaj dupę. Dobra, mamy skórkę.
Skóra ile?
Jedną. Świnka Peppa! I'm Peppa Pig. This is my name, mommy brought. <laughs>
O, kolejna świnia.
Peppa! Peppa, nie obrażaj się na mnie, Peppa.
O nie.
Peppa! Głupi mały kurczak. Dobra, nieważne, mój kolega do mnie napisał. A może wyruszymy jakieś poszukiwania pod wodą? Uf, ciężko było się wydostać. Zaraz do was wracam. Wyruszam do... Jestem! Dalej nagrywamy sobie. Straciłam właśnie wszystkie rzeczy. To jest ciemno.
Ja świetnie.
Wiem, tam gdzie są takie świeczki, które można świecić pod wodą. Zaraz do was wracam, idę po nie. Właśnie zabijam szkieleta i dostałam jeden lampion. Ale co się wkurzyłam.
Ale jak zabijesz szkieleta, nie zostajesz lampionu!
Dostałam jakiś jeden. Tego jakiegoś stwora morskiego. Musicie chwilkę poczekać.
Tego się nie dostaje.
Dobra, musicie chwilkę poczekać, zaraz do was wrócę, tylko <clears throat> muszę coś sobie zjeść w realu. Dobra, 7 dostałam.
Widzisz to?
Jestem dobra jak dobra. Dobra, chyba już pora kończyć ten filmik, co nie, Fabian?
No.
Dobra, to się z wami żegnam i papa, pozdrawiam wszystkich youtuberów, pa!